Dzień dobry Państwu. W dniu wczorajszym odwiedził nas Urząd Miasta w Ząbkach ambasador Republiki Węgierskiej. Rozmawialiśmy o sposobie funkcjonowania samorządów w Polsce, o problemach, o tym, jak funkcjonuje komunikacja, o projektach oświatowych i o, o tym generalnie, jakie są różnice i podobieństwa pomiędzy samorządami terytorialnymi w Polsce a samorządami na Węgrzech. Ambasador był bardzo tym zaciekawiony i wyszedł z propozycją bardzo ciekawą szkolenia samorządowców węgierskich w Polsce i nie byle gdzie, bo tak naprawdę zaproponował, by to szkolenie odbyło się właśnie w Ząbkach, bazując na naszych dotychczasowym doświadczeniu. Oczywiście czasy są trudne, ale, ale widocznie w jego ocenie w jakiś sposób pozytywnie potrafimy sobie z tym poradzić. Czasami mówiąc, wybrać po prostu, krótko mówiąc, mniejsze zło. Jednocześnie ustaliliśmy też pierwsze spotkanie z przedsiębiorcami ząbkowskimi, których, których chcielibyśmy zapoznać też jakby z problematyką, zachęcić do wyjścia na zewnątrz poza Ząbki, a nawet być może poza kraj, by się mogli podzielić doświadczeniami też z węgierskimi, węgierskimi biznesmenami, małymi, małymi lub średnimi przedsiębiorstwami i ci węgierscy mogliby też może, być może czymś się podzielić z nami. Byłaby to pierwsza, pierwsze spotkanie tego typu. Od Węgier byśmy zaczęli, potem być może atasze handlowe innych krajów też na, zgodziłby się na, na takie spotkania z naszymi przedsiębiorcami. Oprócz tego ważne, ważne spotkanie było dwa dni temu. Odbyło się we wtorek w sali konferencyjnej Urzędu Miasta z mieszkańcami, z mieszkańcami ulica, ulicy Podleśnej i dotyczyło to stanu tej ulicy Podleśnej oraz perspektywy budowy tej drogi. Tematy tego typu są niestety bardzo trudne, ponieważ wszędzie chodzi po prostu o pieniądze. Rozmawialiśmy, deklarując doraźne wyrównanie tej ulicy już wiosną, ale dopiero tak naprawdę jak wszystko rozmarznie i, i, i wyschnie, <clears throat> bo błota niestety no, nie da się w pewnym sensie w jakiś sposób zagospodarować, by, by to miało jakikolwiek, chociaż nawet krótkotrwały efekt pozytywny. Jednocześnie poprosiliśmy tutaj mieszkańców o wspólne rozmawianie i negocjacje z deweloperami, którzy działają na tej ulicy. Myślę, że nasza wspólna jakby inicjatywa spowoduje, że razem z tymi deweloperami i miastem Ząbki uda nam się tę ulicę być może w niedalekiej przyszłości wybudować, ale to tak jak mówię, jest to bardzo uzależnione od, od tego, czy pozyskamy środki zewnętrzne właśnie od tych deweloperów. Natomiast generalnie też mieszkańców wielu się zgodziło z tym, że jednak kwestia meldunkowa i odprowadzania podatków w mieście, w mieście Ząbki, gdzie się mieszka, jest bardzo ważna i mieszkańcy zadeklarowali się, przynajmniej część z nich, że będzie do tego namawiała swoich jeszcze niezameldowanych sąsiadów. Okazuje się, że akurat na ulicy Podleśnej, gdzie są i zarówno domki jednorodzinne, i bloki, to ten wskaźnik w jednym z osiedli wielorodzinnych jest nawet nieco lepszy niż w domkach jednorodzinnych też na tej ulicy. Mówię o wskaźniku ilości osób zameldowanych. Proszę Państwa, myślę, że Bardzo określiliśmy też jakby bardzo jasne i przejrzyste, mam nadzieję czytelne kryteria kolejności budowy dróg. Otóż w tym momencie priorytetem jest jednak zakończenie inwestycji unijnych, gdzie dostaliśmy środki zewnętrzne. Na drugim miejscu są też te inwestycje, gdzie pozyskujemy pieniądze inne niż unijne, ale, ale nie nasze. W kolejności będziemy realizowali te inwestycje, na które posiadamy pełną dokumentację budowlaną, wykonawczą i pozwolenie na budowę. Dopiero w dalszej kolejności będziemy rozważali inwestycje, inwestycje pozostałe w miarę, poza, w miarę środków, które, które uda nam się na to przeznaczyć. Rok jest trudny, przyszły będzie niestety prawdopodobnie również trudny. Czekają nas duże wyzwania. W tym roku będzie dominującym wyzwaniem na pewno wybudowanie basenu. Umowa podpisana ze środków unijnych, wybudowanie, rozpoczęcie, być może rozstrzygnięcie, roz, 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 rozstrzygnięcie przetargu i być może rozpoczęcie budowy tunelu, na które też mamy środki unijne. Inwestycja gigantyczna, nie tylko komunikacyjna, ale również poprawiająca bezpieczeństwo, ale proszę Państwa, w znakomity sposób zmieniająca tak naprawdę wizerunek miasta Ząbki i estetykę w centrum. Um, oczekuję, że, że uda nam się również znaleźć środki na wkład, na ten zwiększony wkład własny w tej inwestycji unijnej. Um, niedługo ogłaszamy, przypomnę, też przetarg na budowę ulicy trzeciego Maja, też dofinansowania ze środków unijnych. Pozdrawiam, miłego weekendu życzę.